Krzysztof Stanowski usuwa z kanału Zero program Moniki Goździalskiej.
Hiszpańska kurka, czy tam hiszpański rydzyk.
No na przykład, albo coś w tym stylu. Takie prukwy, nie, czekaj, prukwy, nie prukwy.
Prukwy. Hiszpańskie prukwy to możliwe, że są.
<laughs>
Po odejściach Smokowskiego i Kowalczyka kanał sportowy traci kolejną znaną twarz. No i na koniec nowa metoda oszustwa. Już nie na wnuczka i nie na policjanta, ale na Mateusza Borka.
Chcecie wiedzieć, jak zarabiam na sporcie?
Zaczynamy od informacji, która dla części widzów kanału Zero jest jak nieoczekiwany zwrot podatku. Krzysztof Stanowski wsłuchał się w głos ludu, albo po prostu rozsądku, i zdecydował o zmianie w ramówce kanału Zero.
Bardzo, bardzo ciśniecie, żeby zwalniać ludzi. Ja z kolei jestem osobą, która nie lubi się w pewien sposób naginać, gdy jest specjalna presja zewnętrzna, zrób to, zrób to, zrób to.
Jak nieoficjalnie dowiedziały się wirtualne media, swój żywot zakończył program 022, który Goździalska prowadziła razem z Tede.
Nie chcę być złośliwy i nie będę.
Naprawdę jedzcie awokado. Dlaczego nie? Powiedz.
Lepiej jeść awokado niż tabletki.
Jakie tabletki?
No, <laughs> jakie tabletki?
Ale słuchaj,
Ostatni odcinek cyklu ukazał się w czerwcu i pomimo zapowiedzi Moniki, że 022 wraca po euro, tak się jednak nie stanie.
Mamy euro, więc cały kanał żyje euro. W związku z powyższym nie mamy 22 w niedzielę wieczorem do końca miesiąca.
Decyzja o skasowaniu audycji mogła mieć co najmniej kilka przyczyn. Zamieszanie z magicznymi tabletkami pogorszyło już i tak nie najlepszy odbiór Moniki wśród widzów.
Czytać.
Ludzie piszą, że wciskasz im skam.
No to znaczy, że profesor z Harvardu jest debilem, a panowie i panie z czatu są geniuszami. I na tym poprzestańmy.
Jednak nie to było kluczowe. Myślę, że głównej roli nie odegrał nawet mizerny jak na kanał Zero poziom wyświetleń. Nie oszukujmy się, no tu po prostu musiało też chodzić o to, jak te programy wyglądały.
I ja po prostu chciałam powiedzieć, że ja, jako Monika Goździalska, robię kiełbasę ze skórą, bo lubię. <laughs> Nie, no to przecież ja nie widziała, żeby skórę ściągali. Ja też nie ściąga. Ja lubię ze skóry po prostu ze skórą. Zapominam natomiast, jak jest na toalecie oznaczenie. Wkurza mnie trójkąt i kółko, bo mi się trójkąt kojarzy zawsze z dziewczynką, kuciapką, a kółko to mi się wydaje, że tak, wiesz, średnica penisa, prawda? Ale zawsze i idę na przykład tam. No nie wyobrażam sobie tak po prostu wykładać kuciapy, z której po prostu wieje po prostu jakimś szturmem.
Właśnie to... Czy Monika nie jest wspaniałą osobą? Ona powie wprost to, co ja myślę.
Nie, po prostu...
Monika Piątka. Stop brudnym kuciapom.
Tak, kuciapy muszą być czyste. I to nie o to chodzi, że myjesz ją, żeby on te wrota otworzył i wszedł w szereg po prostu twoich zakamarków, po prostu wewnętrznej, po prostu macicy, jamicy i w ogóle jajników. Tylko chodzi o to, żeby ta muszelka Ta po prostu kuciapka pachniała sama dla ciebie, bo to są bakterie, potem jakieś grzybice, wątrobice, pasożyty po prostu, kiły, mogiły, dziewczyny, myjemy kuciapki.
A kto chciałby perłę z grzybem? Uj! Ale...
Jest tyle, mamy chusteczki mokre, możemy sobie podchlapajkę chusteczką zrobić. No kurde, cokolwiek!
Podchlapajkę kuciapki!
Jednych to śmieszyło, innych żenowało. Dla jednych to potrzebna odskocznia od poważnych tematów i fajny odmóżdżacz, a dla innych urąganie inteligencji widza. W każdym razie format mocno kontrastował z poważnymi ludźmi i tematami obecnymi na kanale Zero. Przekraczał przy tym granicę, której Stanowski chyba wolałby w swoim projekcie nie przekraczać.
Jestem normalnym typem.
Ja wiem, astrologia, czyli numer astrologiczny. Ja jestem siódemką.
Warto jednak wstrzymać się z otwieraniem szampana, bo póki co nic nie wskazuje na to, by Goździalska miała zniknąć również z poranków.
I powiedzcie teraz, jak to jest rozśmieszać? Jak to jest?
Co więcej, możliwe jest odpalenie zupełnie nowego formatu, który będzie skrojony specjalnie pod Monikę i pozwoli jej w pełni rozwinąć skrzydła. Monika to kolejna kobieta, która dołączając do projektu Krzysztofa wzbudziła sporo kontrowersji. W kanale sportowym taką postacią była Małgorzata Domagalik. Dziennikarka najpierw razem ze swoją książką o Jerzym Brzęczku została spalona na stosie przez Stanowskiego, a następnie otrzymała od niego swój autorski program. Pani Małgorzata poinformowała ostatnio na Twitterze, że jej przygoda z kanałem sportowym dobiegła końca. Jej cykl wywiadów, przede wszystkim z aktorami i przedstawicielami świata kultury, wyemitowano 86 razy. Pierwszy odcinek ukazał się ponad 3 lata temu. Pomimo początkowej niechęci odbiorców do prowadzącej, Niech Gadają zebrało stałą, lojalną widownię. Było też jednym z najdłużej emitowanych stałych formatów na kanale sportowym. Pomimo pojawiających się zastrzeżeń co do sposobu prowadzenia wywiadów przez panią Małgorzatę, ostatecznie wyszła ona z całego zamieszania obronną ręką. Wkroczyła do świata internetu z zupełnie innego środowiska, a na powitanie zaserwowano jej naprawdę solidny lincz. Nie ugięła się pod naporem krytyki i sama podjęła decyzję o występie w Hejt Parku.
To jest Hejt Park w dobrym składzie. Dzisiaj naprawdę w dobrym składzie. Wy już wiecie, kto tu jest razem ze mną.
Dobry wieczór wszystkim
Dobry wieczór.
Broniła swojego zdania jak lwica i momentami jak rasowy polityk chciała wszystkich przegadać.
i do jutra.
Było mi bardzo miło. Jedno trzeba pani powiedzieć.
No.
Ma pani cojones.
Słuchaj, szanuję twoją odwagę na wielu frontach, bo przyjście wtedy do Hejt Parku na pewno takiej odwagi wymagało. To, że ten program akurat zdecydowałaś się robić swój w kanale sportowym, to też jest trochę wejście do gniazda szerszeni świadome. Wiedziałaś, że tutaj przynajmniej będą emocje wokół twojego programu.
W Niech Gadają zagościło naprawdę sporo uznanych nazwisk. W wielu przypadkach wyraźnie było widać, że rozmówcy szanują prowadzącą i otwierają się przed nią.
To ironia losu, że Domagalik dostało się tak mocno za jakąś tam może absurdalną i niepotrzebną, ale przecież niegroźną książkę, a Monika pomimo znacznie poważniejszych wpadek wciąż spada na cztery łapy. Z góry zakładam jednak, że Krzysztof musi mieć jakiś plan. No i właściwie to kim jesteśmy my widzowie, by móc kwestionować decyzję gościa, który stworzył medialne imperium. Kanał sportowy traci więc wywiady z artystami, ale wciąż nie stracił prawdziwego artysty słowa. Popularność Mateusza Borka sprawiła, że jego wizerunek został wykorzystany przez oszustów.
Identity theft is not a joke, Jim.
Na pewno kojarzycie te tanie skamy w stylu Andrzeja Dudy reklamującego jakąś super loterię. W tym przypadku jest podobnie, a Borek zachęca, aby dołączyć do jakiejś szemranej grupki z typami bukmacherskimi.
Chcecie wiedzieć, jak zarabiam na sporcie? Wiedząc trochę więcej niż inni. Sam korzystam z tej metody. Tylko zwycięstwa i zero ryzyka. To kanał, gdzie publikują najbardziej soczyste typy. Jeśli też chcesz być o krok przed innymi i zacząć zarabiać na swojej wiedzy, kliknij w link w opisie.
W teorii każdy raczej dostrzeże z kilometra, że filmik to zwykły deepfake i to słabej jakości. Jednak wystarczy, że na ileś tysięcy ludzi czasem trafi się ktoś troszkę mniej lotny lub starszy, no i biznes się kręci. W bezpośrednim związku z tym mizernej jakości oszustwem na Borka mam dla was małą zagadkę. Najpierw obejrzyjcie bardzo wnikliwie kilka króciutkich filmików, które zaraz się ukażą. Zajmie to dosłownie minutę.
Cześć, tu Krzysztof Stanowski. Interesujesz się piłką i lubisz czasem podkręcić emocje obstawiając mecze? Zwiększ swoją skuteczność i skorzystaj z porad naszych ekspertów. Sprawdź nasz serwis Typerek Pro i odkryj zupełnie nową jakość typów bukmacherskich. Ekspercka wiedza na wyciągnięcie ręki dostępna zupełnie za darmo. Cześć, siemanko, znasz stronę Typerek Pro? Jeśli nie, to dołącz dzisiaj do nas. Analizy od specjalistów z branży. Ekspercka wiedza na wyciągnięcie ręki zupełnie za darmo. Cześć, tu Krzysztof Stanowski. Interesujesz się sportem i chcesz powalczyć o wygraną w zakładach bukmacherskich? Sprawdź serwis typerek.pro i posiłkuj się ekspercką wiedzą specjalistów od obstawiania. Cześć, tu Krzysztof Stanowski. Interesujesz się piłką nożną, lubisz obstawiać, ale czasami nie masz pomysłu na typy, co? To nie ma znaczenia, bo mamy dla Ciebie rozwiązanie. Skorzystaj z usług ekspertów, którzy będą przygotowywać dla Ciebie typy przez cały rok. Nie musisz więc głowić się nad typami, ponieważ głowić się za Ciebie będą nasi eksperci.
Czy to na pewno prawdziwe filmiki, czy może również stworzone z użyciem sztucznej inteligencji? Co o tym sądzicie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Z góry dzięki za oglądanie, pozdro i do następnego.